Niedaleko Indii i Sri Lanki leży miniaturowa wyspa, która na mapie świata jest ledwie widoczną kropką na tle błękitu Oceanu Indyjskiego. Jej powierzchnia ma niecałe dwa kilometry długości i ponad kilometr szerokości, co sprawia, że jest ponad sześćdziesiąt razy mniejsza od Warszawy. To bezludna wyspa, a może prywatny kurort światowej elity? Nic bardziej mylnego. Male to stolica Malediwów, a zarazem jedno z najbardziej zatłoczonych miejsc na Ziemi. Należy więc zadać pytanie, jak małe jest Male? Na tak małej przestrzeni mieszka około dwieście dziesięć tysięcy osób, chociaż niektóre szacunki mówią nawet o dwustu pięćdziesięciu tysiącach. Male jest najgęściej zaludnioną wyspą świata. Oczywiście można uwzględniać inne mikroskopijne wysepki zamieszkałe przez kilkaset czy kilka tysięcy osób. Warto jednak podkreślić, że są one najczęściej połączone między sobą mostami, przez co tracą na unikatowości. Natomiast Male może dumnie nosić miano pełnoprawnej wyspy, na którą dostać się można wyłącznie drogą powietrzną lub morską. Sama gęstość zaludnienia miasta jest wręcz niewyobrażalna. Około sto dziewięć tysięcy mieszkańców na kilometr kwadratowy. To daje mniej więcej dziewięć metrów kwadratowych na osobę. Dla lepszej wizualizacji wyobraź sobie, że organizujesz imprezę w przeciętnej wielkości pokoju, na którą zapraszasz rodziców, dziadków z obu stron i jeszcze trójkę rodzeństwa. Malediwy, do których należy Male, to archipelag około tysiąca dwustu wysp, a tym samym prawdziwa mieszanka światów, począwszy od zielonych i bezludnych terenów, aż po kurorty rodem z ofert biur podróży. A pośród tego jest Male, gęste od betonowych labiryntów. Jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku Male liczyło zaledwie około pięciu tysięcy mieszkańców, co jest zupełnie normalną liczbą jak na tego typu wyspę. W roku dwutysięcznym w stolicy mieszkała zaledwie jedna czwarta Malediwczyków. Dziś jest to prawie połowa. Ludzie żyją na tej wyspie od ponad tysiąca lat, ale nigdy wcześniej Male nie było tak wielkie i zatłoczone. Skąd więc ten boom, który zamienił je w jedno z najgęściej zaludnionych miast świata? Można to wyjaśnić na dwa sposoby. Po pierwsze tym, co Male oferuje, a po drugie zwykłym zbiegiem okoliczności. Ale zanim do tego przejdziemy, rzućmy okiem, jak wygląda to miasto z bliska. Ulice są tu wąskie i zatłoczone, a między budynkami nie ma prawie wolnej przestrzeni. Ma to swoje plusy, nikt nie zaczepi cię w ciemnej bramie. W mieście znajdziesz wszystko, czego oczekuje się od metropolii. Są tu sklepy, restauracje, domy czy parki. Do tego system kanalizacji, którego rury wędrują prosto do Oceanu Indyjskiego.
W odróżnieniu od reszty Malediwów, Male ma budynki, które wszyscy uważamy za absolutnie niezbędne. Dwa największe szpitale w kraju oraz sporych rozmiarów lotnisko na sąsiedniej wyspie Hulhule. Tuż przy nim znajduje się największa na świecie baza samolotów wodnych, największy uniwersytet, największy port handlowy i targ rybny, a także najstarsze i największe meczety. Nie bez powodu nieustannie podkreślam słowo największe. No i oczywiście, jak na stolicę państwa przystało, mamy tam rząd. Co prawda Malediwy zawsze kojarzą nam się z rajskimi plażami i drinkami z kokosem, ale Male akurat nie za bardzo ma się czym pochwalić, jeżeli chodzi o kąpieliska. Ale to właśnie tutaj skupiono instytucje, które sprawiają, że wyspa stała się nie tylko centrum politycznym, ale i życiowym Malediwów. Dlaczego akurat ta niepozorna wyspa została stolicą? W gruncie rzeczy przez czysty przypadek. To tutaj rezydowali dawni sułtani Malediwów, a gdy w średniowieczu pojawili się kupcy islamscy, właśnie na tej wyspie powstały pierwsze meczety. Najważniejszy z nich to meczet piątkowy, zbudowany z koralowca, którego mury noszą ślady tysięcy lat życia w oceanie. UNESCO wpisało go na listę światowego dziedzictwa jako jeden z najstarszych zachowanych meczetów koralowych w regionie. Od tego momentu Male przez wieki było naturalnym centrum politycznym i religijnym kraju. Wraz ze staniem się stolicą w Male zaczęła rozwijać się infrastruktura. To dzięki niej można było łączyć setki rozsianych wysp, sprowadzając to, co dla Malediwów absolutnie kluczowe: jedzenie, paliwo i praktycznie wszystkie inne towary, których nie da się wytworzyć na miejscu. Dziś Male to także serce gospodarki. Jeśli pracujesz w rządzie, turystyce, transporcie morskim, rybołówstwie, ochronie zdrowia czy edukacji, istnieją spore szanse, że mieszkasz właśnie tutaj. To efekt kuli śnieżnej. Im więcej instytucji skupia stolica, tym więcej ludzi przyciąga. I tak Male stało się największym skupiskiem w całym kraju. Ale Malediwy to przecież nie tylko Male. Archipelag ma około tysiąc dwieście wysp rozciągniętych w długim łańcuchu, z których zamieszkanych jest nie więcej niż sto dziewięćdziesiąt. Podzielono je na dwadzieścia atoli, a w ramach reformy z dwa tysiące dziesiątego roku powstały tam nawet rady wysp, atoli i miast. Nie trudno zgadnąć, że wybory na wyspie liczącej kilkuset mieszkańców przypominają bardziej konkurs popularności. Kto ma więcej znajomych, ten zostaje radnym. Różnice między wyspami są ogromne. Malutka Rake liczy tylko osiemdziesięciu mieszkańców. Z kolei Hithadhoo ma ich ponad dziesięć tysięcy, co czyni ją drugą największą wyspą na Malediwach. Natomiast pozostała większość wciąż jest niezamieszkana, porośnięta dżunglą, pachnąca bananami, papają i owocami noni, które dla Malediwczyków są tak zwyczajne jak dla nas jabłka czy śliwki.
Rolnictwo na Malediwach jest słabo rozwinięte. Teoretycznie dziesięć procent powierzchni kraju przeznaczono na uprawy, ale w praktyce to jedynie maleńkie poletka rozsiane po odległych wysepkach. Trochę bananów, trochę papai, nic więcej. Rybołówstwo pomaga, ale nie wystarcza, żeby nakarmić cały kraj. Malediwy nie są w stanie wyżywić się same. Podstawę diety, czyli ryż, trzeba sprowadzać z zewnątrz. Mieszkańcy wysp są więc zależni od świata zewnętrznego. Rząd nie nakłada ceł na żywność, paliwo czy nawozy, choć podatki celne stanowią sporą część jego dochodów. Dzięki temu produkty podstawowe są tańsze, ale oznacza to też ogromną podatność na globalne kryzysy. A że w atolach mieszka głównie młodsza część społeczeństwa, ich życie jest bardziej niepewne niż codzienność osób zatrudnionych w Male. Na to wszystko nakłada się kwestia pracowników zagranicznych. Malediwy zatrudniają ich tysiące, głównie mężczyzn, którzy przyjeżdżają tu tymczasowo do pracy. Wielu mieszka w samej stolicy, a część bezpośrednio w kurortach. Turkusowa woda, biały piasek, słońce przez cały rok, a wystarczy tylko pracować. Brzmi bajecznie, prawda? Lecz zanim zaczniesz szukać ofert pracy na Malediwach, muszę podkreślić, że to ciężka praca wewnątrz olbrzymiej turystycznej machiny obsługującej miliony przyjezdnych. To właśnie luksusowe ośrodki sprawiły, że świat w ogóle wie coś o Malediwach. Albo marzysz, by tam pojechać, albo masz już dosyć słuchania znajomych opowiadających o wakacjach w raju. I nic dziwnego, turystyka jest dziś jedną z największych gałęzi gospodarki kraju. Wystarczy spojrzeć na liczby. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Malediwy sprowadziły towary warte dwa przecinek osiem miliarda dolarów, a wyeksportowały jedynie dwieście czterdzieści milionów, głównie ryby. Bilans wygląda katastrofalnie, dopóki nie dodamy usług. Wtedy obraz się zmienia. Import trzy przecinek sześć miliarda, eksport ponad cztery miliardy. Różnica bierze się z jednego słowa – turystyka. To ona zasila całą gospodarkę. Turystyka działa jak eksport usług. Zagraniczny klient przylatuje, zostawia dolary i wraca do domu z czekoladową opalenizną i wspomnieniami. W samym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kraj zarobił na tym ponad trzy i pół miliarda dolarów. To aż jedna trzecia całego P K B i sześćdziesiąt procent walut obcych, za które Malediwy kupują wszystko. Od ryżu, przez paliwo, po nawozy. Ale jest w tym pewien haczyk. Eksport ryb czy maszyn kończy się w momencie wysyłki. Turystyka działa odwrotnie. Im więcej turystów, tym więcej hoteli, resortów i portów musisz stawiać u siebie.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na Malediwy przybyło ponad dwa miliony ludzi. Czy robi się tłoczno? W stolicy tak, ale poza Male niekoniecznie. Dlaczego? Bo Malediwy mają unikalną politykę. Jedna wyspa, jeden resort. Turyści nie zjeżdżają się do miast, tylko trafiają na oddalone, pojedyncze wysepki. Tam piją bellini w strojach kąpielowych i korzystają z uroków rajskich plaż, odnosząc wrażenie, jakby cała wyspa należała do nich. W całym kraju wciąż jest ich ponad tysiąc niezamieszkanych, więc miejsc na nowe kurorty nie zabraknie jeszcze przez lata. Dlatego też nic dziwnego, że od lat siedemdziesiątych zarówno rząd, jak i prywatni inwestorzy pompują w turystykę ogromne pieniądze. Najwięcej inwestycji przychodzi z Chin, Indii i Singapuru. To właśnie stamtąd płyną fundusze na hotele, porty, przystanie i całą niezbędną infrastrukturę. Jednym z symboli współczesnych Malediwów jest tak zwany Most Przyjaźni, efekt współpracy z Chinami. I to dobrze oddaje sytuację całego kraju. Malediwy są tak zależne od świata zewnętrznego, że kapitał i inwestycje płyną tu praktycznie bez przerwy. Kraj należy do południowoazjatyckiego porozumienia o wolnym handlu i ma umowę o wolnym handlu z Chinami. W efekcie czego luksusowy resort może być własnością biznesmena z Singapuru, obsługiwany przez pracowników z Indii i sprzedawany jako oferta dla bogatych turystów z Chin. Ale jak powszechnie wiadomo, nic nie jest za darmo. Również takie inwestycje. Towarzyszą im przede wszystkim koszty, a oprócz tego niejasne przepisy, zagmatwane prawa, konkurencja z biznesmenami powiązanymi politycznie, no i wszechobecna korupcja. Ponadto obcokrajowcy nie mogą kupować ziemi, mogą ją jedynie dzierżawić od państwa, najczęściej na pięćdziesiąt lat. Mimo tego polityka na Malediwach jest naprawdę krucha. Wystarczy cofnąć się do lat osiemdziesiątych, w trakcie których doszło aż do trzech prób zamachu stanu, a do aresztu trafiło trzech prezydentów. Każdy z nich tuż po zakończeniu swojej kadencji. Ciekawy zbieg okoliczności. Władza tam jest autorytarna i, delikatnie mówiąc, mało przejrzysta. Nic dziwnego, że w rankingach wolności gospodarczej Malediwy lądują wśród dwudziestu najgorzej ocenianych państw na świecie. W zestawieniu łatwości prowadzenia biznesu również plasują się na samym dole. Rząd jednak od lat siedemdziesiątych intensywnie pompował pieniądze w bankowość, żeglugę, komunikację, energetykę, rybołówstwo, przetwórstwo ryb i oczywiście w turystykę. To właśnie te segmenty wyniosły Malediwy do statusu kraju o wyższych średnich dochodach.
Zmieniło się nie tylko życie ludzi, ale i funkcjonowanie całego państwa. Aż trzydzieści cztery procent dochodów rządu pochodzi z podatków pośrednich, ceł i przede wszystkim podatków turystycznych. Dlatego pandemia była dla Malediwów ciosem w samo serce gospodarki. Statki przestały pływać, a kraj niemal z dnia na dzień się zatrzymał. Dziesiątki tysięcy osób straciło pracę, a dochody budżetu spadły o trzydzieści pięć procent. Tymczasem wydatki musiały rosnąć, zwłaszcza na pomoc mieszkańcom odległych atoli, najbardziej zależnych od centralnego wsparcia. Państwo musiało robić więcej, mając do dyspozycji dużo mniej. Wydatki na usługi i subsydia sprawiły, że w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego zadłużenie Malediwów podwoiło się. To pokazuje, jak bardzo kraj jest uzależniony od swojego modelu rozwoju, opartego niemal wyłącznie na turystyce i żegludze. Kiedy świat działa normalnie, przynosi to ogromne zyski. Kiedy pojawia się kryzys, cała konstrukcja od razu się chwieje. Co to ma wspólnego z przepełnionym Male? Otóż rozwój gospodarczy Malediwów koncentruje się w stolicy. Im więcej turystów i statków, tym większe wpływy do budżetu. A większe wpływy to kolejne inwestycje i instytucje, które naturalnie lokuje się w Male. A instytucje oznaczają urzędników. W efekcie stolica, będąca politycznym i administracyjnym centrum, staje się coraz ciaśniejsza, wypełniona ludźmi po brzegi. Rozwój całego kraju automatycznie napędzał rozwój Male, aż do granic możliwości tej maleńkiej wyspy. Jest jeszcze jeden problem, który może przesądzić o przyszłości całego kraju. Tym problemem jest woda. I to zarówno jej nadmiar, jak i brak. Malediwy to jeden z najniżej położonych krajów świata. Najwyższy punkt to niewielkie wzniesienie na polu golfowym, zaledwie pięć przecinek jeden metra nad poziomem morza. Tymczasem ocean nieustannie się podnosi. Ponad sześćdziesiąt procent wysp już teraz zmaga się z erozją plaż, a osiemdziesiąt procent leży niżej niż metr nad poziomem morza. Nie trudno więc zrozumieć lęk mieszkańców, który jest tak wielki, że rząd Malediwów zorganizował kiedyś posiedzenie gabinetu pod wodą, by zwrócić uwagę świata na zagrożenie. Jeden z prezydentów ostrzegał, że kraj może zniknąć do końca tego stulecia. I niestety Malediwy przekonały się już, co znaczy niszczycielska siła wody. W grudniu dwa tysiące czwartego roku miało miejsce olbrzymie tsunami, które uderzyło między innymi w Malediwy. W kataklizmie zginęło dwieście dwadzieścia siedem osiemset dziewięćdziesiąt osiem osób, z czego sto osiem właśnie w Malediwach. Tysiące osób zostało rannych, prawie cały kraj został zalany, a straty liczono w setkach milionów dolarów. Nikt nie chce przeżywać tego ponownie, dlatego na Malediwach zaczęto budować rozmaite konstrukcje chroniące przed wodą. Od falochronów wokół największych wysp, przez sztuczne rafy koralowe, aż po zupełnie nowe wyspy. Tak, to nie żart. Rekultywacja terenu, czyli tworzenie lądu, stała się dla wielu mieszkańców sposobem na walkę z oceanem. Piasek sprowadza się z zagranicy albo wydobywa z dna morskiego, by zasypywać kolejne obszary i powiększać istniejące wyspy. Najlepszym przykładem takiej operacji jest Hulhumale, sztuczna wyspa połączona z Male mostem. Często nazywa się ją Miastem Nadziei, bo w przyszłości właśnie tam mają znaleźć schronienie Malediwczycy, jeśli ich rodzinne wyspy znikną pod wodą. Gdy projekt zostanie ukończony, Male i Hulhumale razem mogłyby pomieścić nawet dwie trzecie całej populacji kraju, tworząc ogromną metropolię. Problem w tym, że to wcale nie jest takie idealne rozwiązanie. Ocean nie działa jak wanna, która po prostu się napełnia. Wyspy Malediwów cały czas są kształtowane przez erozję i prądy morskie. Rekultywacja ziemi, często prowadzona z pominięciem ochrony środowiska, oznacza zasypywanie lasów namorzynowych czy raf koralowych, ustawianie betonowych bloków i wybieranie piasku z dna. To z kolei może zmienić układ prądów i wywołać kolejne problemy w przyszłości. Dwie ściśnięte ze sobą wyspy i setki kurortów, które nie chcą stawiać falochronów psujących widok, to przepis na katastrofę. Wszystko jednak wskazuje na to, że Malediwczycy nie zamierzają się spakować i wyjechać do Australii, jak zrobiły to niektóre inne społeczności wyspiarskie. Oznacza to jedno: Male, już dziś przepełnione, stanie się jeszcze bardziej zatłoczone. Malediwy stoją więc przed wyzwaniem, które trudno rozwiązać. Z jednej strony rozwój gospodarczy i turystyka napędzają kraj. Z drugiej brak wody, nieprzewidywalny ocean i przepełniona stolica pokazują granice tego modelu. Na razie odpowiedzią są sztuczne wyspy i coraz gęstsze male. Czy to wystarczy na kolejne dekady? Tego nie wie nikt, ale jedno jest pewne. Życie w raju okazuje się znacznie mniej rajskie niż może się wydawać.